No to w końcu tam wyjechałem z tego Detroit, poleciałem tam do Indiany po towar. Tam przespałem resztę dnia.
In 1 kilometer, turn right on.
O 2 rano wyjechałem z Indiany, to właśnie przyjechałem do Ontario zwalić ten towar. Tak wam chciałem pokazać, jak wygląda Kanada, jak się wyjedzie gdzieś poza miasto. To właśnie jest, tak wygląda. Same pola i pustkowie. Widzicie, to jest wielki bardzo kraj, ale jest mało zaludniony, nie? Właśnie teraz tutaj wracam z nad miasta London, tam wracam do London. Byłem tam właśnie zwalić ostatni towar, bo to były tam trzy punkty tego trzeba było zwalić. No i tutaj właśnie o, wracam przez wieś. Dawaj gościu, jedź, bo kurde, nie będę tutaj stał cały dzień. Jeszcze mam kurde całą przyczepę szkła podkruszonego. To się przywiozłem tam różne szyby do domów. Ale oczywiście jak oni tam przyczepę ładują, to zostawiają pełno szkła pokruszonego w przyczepie. Teraz oczywiście jest odpowiedzialność kierowcy, żeby przyczepa była posprzątana, nie? No. Wszystko jest odpowiedzialnością i winą kierowcy. Ale jak coś dobrze się zrobi, to nikt ci nie podziękuje, tylko się opieprzą i jak coś schrzanisz. Ale to już taki ten zawód jest chyba. Czy to w Europie, czy to w Kanadzie, czy to w Afryce, kurde, wszędzie nas tak samo tych kierowców traktują. Ale to nieważne. To widzicie sobie Kanadę, jak wygląda. Jestem w prowincji Ontario, a jakieś tam 20 parę kilometrów na północ od miasta London, jakbyście sobie chcieli zobaczyć na mapie. London tak samo jak London w Anglii, tylko że to jest Ontario. Bo oczywiście w Ontario jest duży wpływ Anglików, nie? Tutaj jak Brytyjczycy przyjechali do Kanady 100 lat do tyłu i to właśnie zaczęli. I to są właśnie autostrady kanadyjskie. Trochę podobne do polskich, nie?
To tylko jest ta autostrada 401, co leci od Windsor, od Detroit aż do Quebecu. A reszta, jak już wjedziesz w Ontario, to takimi drogami musisz jechać, bo już nie ma innych autostrad takich. Tam jeszcze jest taka autostrada 400, 400, co leci od Toronto trochę na północ, ale potem też się zamienia w taką w cienką, tam w 17, to jest taka jak ta droga i tak właśnie się jedzie przez takie wsie, pola, przez małe miasteczka i cała Kanada. Nawet nie ma żadnego tego pobocza, tylko jest takie, kurde, takie żużlu takie zrobione, że jak się kołem zawadzi, to od razu cię ściąga na prawo ostro. Widzicie, kurde, same zadupie, nic nie ma. O kurde, jadę do domu, bo kurde, w tym tygodniu jeździłem na same nocki i już jest piątek 12, jak kurde wyjechałem z Toronto w piątek 5. Już jestem tam z 8 dni chyba w trasie, to już czas trochę do domu iść, zobaczyć co tam się dzieje w Toronto i w poniedziałek od nowa do roboty, kurde no. Może wygram w totolotka w sobotę, to nie będę musiał, tam co to, nawet jakbym wygrał, to bym dalej jeździł. Bo by mi się w domu znudziło. Jakieś palimoty dojechaliśmy do jakiejś wieś. O widzicie, jest skrzyżowanie, stacja z paliwem, jakieś tam, kurde, jakieś tam, nie wiem, jakieś tam telewizory facet naprawia, tam obok mechanik i cała wieś. No tu parę chałup i koniec. Kurde, wielka Kanada, nie? Tylko sama wieś. Dobra, kończę, cześć wam.